Uwielbiam ten pilot assist, to się nazywa, kiedy on sam jedzie, sam skręca, sam hamuje, sam przyspiesza, wszystko sam robi, a ja tutaj mogę sobie oglądać mecz jednym okiem. Wiem, że tego nie wolno robić, ale niech mnie ktoś złapie.
No właśnie, panie Arturze.
<laughs> A zazwyczaj nie oglądam, tylko słucham. Na przykład, jeżeli jest mecz, Iga Świątek na przykład gra, no to albo się po prostu zatrzymuję gdzieś na jakimś parkingu i sobie oglądam, albo jadąc po prostu słucham, bo już wiem, co się tam dzieje. Od czasu do czasu mogę sobie tam zerknąć, bo wiem, że mój samochód nie skręci nagle w jedną stronę, tylko po prostu będzie jechał tak, jak tam są pasy, albo jeżeli napotka przeszkodę, to się po prostu zatrzyma albo zwolni. Więc to są te luksusy takiego wygodnego samochodu, ale mnie do tego nie potrzeba. Ani Maybacha, czy jak to pan mówił?
Na przykład Dodge Viper.
Dodge Viper. Muszę sprawdzić, jak to wygląda. <laughs>